Wa-bank z fortuną, tak to zwykle bywa. Kto nie naraża
Sponsorami mistrzowskiej walki. Runda pierwsza.
No i zobaczymy.
Oj, bardzo mocno zaczął Jakimowicz, ale już trafiony przez Łopaczyka, skracając dystans i Łopaczyk zachodzi za plecy. No, świeżo nominowany przez Adama Grabowskiego na czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu. Łopaczyk chce pokazać, że zasłużył na to miano.
No bardzo z, bez pardonu zaczął to starcie Marek Jakimowicz i zobaczymy, czy nie odpłaci Frycowego za to. Teraz na ziemi jest Tymoteusz Łopaczyk prawie w dosiadzie.
Jest dosiad, jest dosiad dla Łopaczyka, w sporych opałach jest Jakimowicz. Ale udało się wyjść.
Ale dobrze wyswobadza się z tego.
Ale uwaga, gilotyna, z, jednak e, ześliznął się Łopaczyk.
Gilotyna. No ta pierwsza minuta bardzo ciekawa.
Tak jest, dzieje się bardzo, bardzo dużo. Walka na niesamowicie wysokim tempie w tej chwili.
Z góry teraz jest Jakimowicz.
Runda druga.
O, od razu mocno zaczął Łopaczyk. Nie daje Jakimowiczowi się rozkręcić. Czuję, że na początku rundy może go zaskoczyć jeszcze raz, ale są łokcie w stójce, są kolana ze strony Jakimowicza. Jest naprawdę sroga bitka.
No i teraz za plecami Marek Jakimowicz i jest w, w żółwiu już Tymek Łopaczyk. Musi uważać. Wykluczona jedna ręka Łopaczyka. No i problemy tutaj. Ale świetnie przetoczył teraz swojego rywala. Ma pozycję boczną.
Bardzo dobry sweep ze strony Łopaczyka. No i po raz pierwszy to Jakimowicz jest na plecach. Już Łopaczyk zajmuje plecy. Jest, jest uściskówka chyba na szczękę. Nie jest przełożony jeszcze pod szyją. Udało się wykręcić Jakimowiczowi. Uciekł do bocznej w ostatniej możliwej chwili.
Fenomenalnie się to ogląda. Zwroty akcji w tej drugiej rundzie, a to dopiero minuta. No próbuje cały czas sweepować Łopaczyk, ale ciężki jest.
No tak, rodeo funduje Jakimowiczowi Tymek Łopaczyk.
Ciężki jest ten Grizzly.
Ale nie spada z konia na razie. trzydziestojednolatek urodzony w Warszawie. Uwaga, uwaga, może teraz Łopaczyk zająć dobrą pozycję. Dobry cios pod pachą.
Próbuje przełożyć tą rękę pod szyję. Teraz już zmiana pozycji jest za plecami.
Próba walizki jest, udało się. Udało się, stracił tą perfekcyjną pozycję Jakimowicz i teraz Łopaczyk bije. Oj, rozłożony na plecach jest Jakimowicz. Zobaczymy, jak ciężki z pozycji górnej jest Tymek Łopaczyk, bo naprawdę mocne ciosy teraz spadają na Grizzly'ego z Belfastu.
Obija Jakimowicza.
Łopaczyk, przygląda się temu sędzia i za chwilkę może być koniec, tak jest! Tymoteusz Łopaczyk wygrywa w tej drugiej rundzie przez ground and pound. No, niesamowite zwroty akcji w tej walce. I Tymoteusz Łopaczyk nowym tymczasowym mistrzem kategorii półśredniej Federacji Babilon M M A.
Wrócił z dalekiej podróży Tymoteusz Łopaczyk, naprawdę wysoko, wysoko poprzeczkę zawiesił mu Marek Jakimowicz.
Panie i panowie, już teraz zapraszamy do klatki członka zarządu województwa lubelskiego, pana Zdzisława Szweda oraz pana prezesa firmy M K Krzysztofa Rdesta, których za moment poprosimy o zawieszenie na biodrach zwycięzcy mistrzowskiego pasa po tym pojedynku.
Trzeba było zostawić dużą cząstkę siebie dzisiaj w oktagonie Babilon M M A w Chełmie, żeby wyjść z pasem tymczasowym wagi półśredniej, ale
No fenomenalna walka.
pas
Oglądało się to niesamowicie przyjemnie.
trafi do Tymka Łopaczyka.
Natomiast nie, no, należy również moim zdaniem docenić przeciwnika Marka Jakimowicza, bo szedł tak naprawdę bliżej nieznany polskiej publiczności i totalnie bez kompleksów w tej walce.
Panie i panowie, sędzia Piotr Jarosz przerwał main event dzisiejszego wieczoru po dwóch minutach i trzydziestu trzech sekundach drugiej rundy. Starcie, które przez nokaut techniczny zwycięża i zdobywcą tymczasowego mistrzowskiego pasa kategorii półśredniej Babilon M M A zostaje Tymoteusz Miodożer Łopaczyk! Mistrzowski pas na biodrach zwycięzcy wieszają panowie Zdzisław Szwed, członek zarządu województwa lubelskiego, Krzysztof Rdest, prezes firmy M K i Tomasz